In a world where little stories grow big.
痛みで目を覚ます。目を覆いたくなるほど残酷な光景だった。
Write it down.
Dobra, dobra.
Gotuj się do dobrych zakupów. Do Sylwestra pomarańcze 2,9.
Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Do soboty. Filet z łososia atlantyckiego, porcja rodzinna Marinero.
Sam to prawdziwy zuch.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku.
Świętuj z nami 30. urodziny Kubusia. Weź udział w urodzinowej loterii i graj o super nagrody.
Mówi, że nie ma kosztów, to nie ma, a jak mówi, że są, to je pokazuje. Proste.
Weź pierwszą pożyczkę.
Normalnie wpadnę w depresję.
Normalnie jesień.
A ten zawsze luz.